Konferencja ESOF 2024 dobiega powolutku końca. Możemy zatem powiedzieć, że przez całą konferencję przewinęło się około 3000 uczestników. Część z nich oczywiście byli to naukowcy, ale też niemały odsetek osób, które niewiele mają wspólnego z nauką. Dzieci, młodzież, mieliśmy stoiska również dzieci ze szkół. No w dniu dzisiejszym akurat miały miejsce takie dość interesujące prezentacje dotyczące choćby sposobu ewaluacji działalności naukowej, a także pomysłów co do tego, jak zdobywać granty europejskie, bardzo, bardzo istotne dla wielu naszych naukowców. No i powolutku dobiega to wszystko końca. Dzisiaj mamy oficjalnie zakończenie konferencji.
Tegoroczna edycja ESOF doskonale pokazuje, jak można wyjść z nauką bezpośrednio do mieszkańca, bo to nadzwyczajne, że tutaj w Katowicach tej wielkiej ilości wykładów, które były tu wspomniane, mogli przysłuchiwać się mieszkańcy, nie tylko studenci, pracownicy naukowi wszystkich naszych 7 uczelni, ale także uczelni z całej Europy, ale nawet zwykli mieszkańcy, którzy tak licznie przybywali na te wszystkie przedsięwzięcia.
Miasto nauki z nami wciąż pozostaje. Katowice są miastem nauki oficjalnie jeszcze do końca roku. Pomimo tego, że rok się zakończy, to i tak tym miastem nauki będziemy, bo przecież te 7 śląskich uczelni wciąż tutaj pozostaje w obrębie geograficznym Śląska. ESOF był tym punktem kulminacyjnym. Powoli zatem miasto się uspokaja, aczkolwiek nauka w nim pozostanie na zawsze.